Zrobimy dzisiaj pyszne kotlety mielone z warzywami. Coś innego na obiad. Przygotowanie kotletów zaczynamy od warzyw. Jedną cebulę kroję drobniutko w kostkę. Następnie taką średnią cukinię, nie za dużą. Mam taką młodą. Kroję drobno w kostkę. Nie obieram, bo jest młoda i też nie zabieram ze środka nasion. I jeszcze papryka, wystarczy połowa. No ja mam taką niepełną. Paprykę wystarczy w zupełności. Zabieram nasiona i kroję również drobno w kostkę. Na patelnię odrobina oleju i najpierw cebulę wrzucamy i zeszklimy. Do zeszklonej cebuli dodaję cukinię. Chwilkę przesmażam cukinię razem z cebulą. Doprawcie solą, wtedy szybciej zmięknie. Zrobi się taka lekko szklista. Do podsmażonej cukinii dodaję paprykę. I jeszcze chwilę z papryką przesmażam. Do warzyw dodaję 1 lub 2 ząbki czosnku i jeszcze dosłownie kilka sekund przesmażam, żeby zaczął pachnieć. Po tym czasie wyłączam i warzywa odrobinę studzę. Jak warzywa mi wystygną, to dodaję je do mięsa. Mam 700 gramów zmielonej karkówki. Może być również łopatka lub szynka, to już jak wolicie. Karkówka jest dla mnie odrobinę lepsza. Dodamy jeszcze sobie kolendrę, posiekam ją troszkę drobniej, taki spory pęczek. Jeśli nie lubicie, możecie dać natkę zielonej pietruszki. Również się tu sprawdzi. Dodajemy do mięsa. Dodaję też ostrą paprykę. Ja mam jalapeno świeże, bardzo ostre, więc nie daję jej za dużo. Siekam drobniutko. Możecie dać więcej lub mniej, albo całkowicie pominąć, jeśli chcecie łagodniejsze kotlety. Dla mnie fajnie, jak jest odrobina ostrości. Wbijam również jedno jajko i dodaję 2 łyżki bułki tartej. I doprawiam solą i pieprzem. Całkiem sporo.
Mieszam dokładnie, żeby się wyrobiło i połączyło. Nabieramy porcję na kotlety w dłonie, formujemy zgrabny kotlecik, obtaczamy w bułce tartej i wrzucamy na rozgrzany olej. Smażymy na rumiano, jak zwykłe mielone kotlety. Pamiętajcie tylko, żeby ogień nie był za duży, najlepiej średni ogień, żeby nam się nie spaliły, a doszły w środku. Gotowe kotlety możecie podawać z ryżem, z ziemniaczkami, z surówką. Będzie pysznie. Polecam.